Co nas dzisiaj ratuje? Ratują nas ofiary Wołynia, niepogrzebane, pomordowane na trzysta sposobów. I tutaj ucieszyłem się, bo podeszła do mnie pani i mówi tak: czy pan wie, kto robił zdjęcia tym pomordowanym Polakom na Wołyniu? Ja mówię, wiem. Wie pan? A kto? Ja mówię, oficerowie angielscy. Boże, pan to wie. Ja mówię, a skąd pani to wie? Ja wiem to od mojej matki, bo przy tych wszystkich rzeziach byli obserwatorzy brytyjskiej armii. To oni mieli aparaty fotograficzne i robili...
I to oni nie kiwnęli palcem.
Oni się przyglądali, jak wyrzynano kobiecie dziecko, jak, jak...
To oni nie pozwolili, żeby dać broń Polakom do obrony.
To oni, oni film robili zdjęcia, jak przerzynali dzieci piłą. Anglicy. Pełna dokumentacja. Jak się nazywa ten wywiad brytyjski?
M I pięć, M I sześć,
No, coś takiego. Ej, jest coś tam.
M I sześć, M I sześć, M I sześć.
No dobra, tak. I dlatego jest ta dokumentacja. Bardzo im za to dziękujemy. Bardzo. I powiem wam więcej.
Prosimy, prosimy o ujawnienie większej ilości tej dokumentacji z tajnych archiwów.
Wiesz, kiedy to się stanie? Wiesz, kiedy to się stanie? Kiedy trzeba będzie zrobić wojnę polsko-ukraińską. Wtedy jakimś dziwnym trafem wypłyną w polskiej telewizji, w Polsacie, w T V N-ie zdjęcia i filmy.
Wypłyną, znajdą się.
Tak samo jak był film.
Okaże się, że brytyjski naukowiec, historyk badający sprawy natknął się w archiwach i odkrył takie filmy i zdjęcia.
Tak. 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 Nie, nie. W kuchni u królowej za piecem znalazł rolkę filmową.